Dzień dobry, kochani. Dzisiaj taka sprawa. Ta stodoła będzie częściowo rozbierana. Od dołu gdzieś na dwa i pół metra będą odbijane deski. Ona jest generalnie do likwidacji cała. Pamiętacie ją latem, jaka była piękna. Obrośnięta cała z tej strony kokornakiem, z tej strony bluszczem, ten Hedera Helix. No i tak ona wyglądała. Zobaczymy ją całą za chwileczkę. Tutaj ekipę już mamy. Ekipa będzie to rozbierała. Wygląda to w ten sposób. To już są ostatnie podrygi tej stodoły. Także patrzymy na nią. Dach trzymają pnącza, jak widać. Dach trzymają pnącza. Tutaj to wygląda tak. Te pnącza to myśmy posadzili dwadzieścia lat temu i one już były podcinane sto razy. Tutaj mąż wstawił okna. Także tak to wygląda. No i to już są ostatnie podrygi. Także zobaczcie sobie dokładnie, jak to wygląda. Marian tam często chodził po dachu. Tutaj jest taka konstrukcja na winogrona, którą też będziemy poprawiać. No i tyle. Żegnamy się z nią czule. I tyle na teraz. Buziaczki.